Cześć! Dzisiaj pokażę Ci jedno z najlepszych ćwiczeń na brzuch, na mięśnie głębokie brzucha. Ćwiczenie to ma cztery progresy. Co to znaczy? To znaczy, że mamy cztery tak zwane levele trudności. Level jeden jest podstawowy, dwa, trzy, cztery, czwarty jest najcięższy. I tak naprawdę to Ty decydujesz, który level zajmujesz w zależności od tego, jakie posiadasz umiejętności w danej chwili. I te Ty możesz sobie swobodnie manewrować między tymi levelami. Czyli jeżeli na przykład wejdziesz w pozycję numer trzy i stwierdzisz, że o, w danym momencie jest ona za ciężka, zmniejszasz do pozycji numer dwa i nie ma żadnego problemu. Liczy się ciągłość trzymania tego ćwiczenia. Dzisiaj zajmę się pokazywaniem tego ćwiczenia. Bardzo fajnie jest, jeżeli na przykład zrobisz cztery rundy po minutę z minutową przerwą między e, ćwiczeniem. Ok, dobra. Zaczynamy. Teraz tak, w tym ćwiczeniu najważniejszy element to jest ułożenie naszej miednicy. I ta miednica ma być cały czas pochylona do przodu, wyciągnięta do przodu, tak żeby odcinek lędźwiowy, czyli dolny odcinek pleców był e, przyczepiony, przyklejony do ziemi. I nie możemy iść, nie powinniśmy iść w większą, wyższą pozycję, jeżeli ten odcinek lędźwiowy unosi nam się, podnosi i powoduje takiego łucznika, czyli jeżeli dzieje się tutaj coś takiego. Tego nie możemy do tego dopuścić. Musimy tą miednicę zrotować do przodu, tak żeby odcinek lędźwiowy był przyklejony, żebyśmy nie byli w stanie tutaj włożyć ręki między plecy a ziemię. Najłatwiej to zobrazować w ten sposób. Jeżeli mamy miednicę, możemy ją dać do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. To też jest bardzo fajne ćwiczenie na rozluźnienie troszeczkę naszego biodra. Więc w każdej pozycji to ułożenie miednicy jest najważniejsze. I teraz lecimy. Pozycja numer jeden. Czyli kładę się na plecach, rotuję tą miednicę, nogi mam na dziewięćdziesiąt stopni do góry, proste w kolanach, palce wyciągnięte mocno w górę. To jest pozycja numer jeden, pozycja po prostu leży. Jeżeli okaże się, że ta pozycja jest łatwa i przyjemna i chcę troszeczkę ciężej, jestem w stanie utrzymać plecy, podrywam łopatki i ręce daję wzdłuż kolan. I trzymam, tak? Czyli nic nie zmienia. Jeżeli na przykład nagle stwierdzę, że jest za ciężko, mogę sobie spokojnie wrócić do poprzedniej pozycji, po czym znowu na przykład zająć tą. Natomiast dalej, pozy- pozycja numer trzy, czyli delikatnie idziemy nogami na czterdzieści pięć stopni. To będzie bardzo ciężkie przejście, gdyż już zacznie się prawdopodobnie ten odcinek lędźwiowy o, otwierać i musimy cały czas go dopuścić. E, przy, przy, cały czas go przytrzymać przyklejonego do ziemi. Więc jeżeli to jest ok, idziemy rękoma jeszcze na czterdzieści pięć stopni i mamy pozycję numer cztery, po czym możemy sobie spokojnie wrócić do poprzedniej pozycji i znowu na przykład Spróbować sobie zająć. Czyli pozycja numer jeden, pozycja numer dwa, pozycja numer trzy, pozycja numer cztery. Więc tak jak mówiłem, najważniejsze jest, żebyś umiał wytrzymać minutę. W jakiej pozycji to przyjdzie wszystko też z czasem. Z czasem będziesz miał coraz silniejszy brzuch i ta pozycja będzie coraz wyższa. Ważne jest, żeby trzymać minutę, żeby nie puszczać, więc nawet jeżeli masz trzymać pięćdziesiąt sekund w, naj-, w pozycji numer jeden i dziesięć sekund w pozycji numer dwa, jest to bardzo fajny trening. W następnym treningu spróbujesz zrobić czterdzieści pięć sekund w pozycji numer jeden i na przykład piętnaście sekund w pozycji numer dwa i tak dalej, i tak dalej. Wraz ze wzrostem siły będziesz mógł sobie wchodzić w coraz to wyższe pozycje i spędzać w nich coraz więcej czasu. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się podoba. Jeżeli tak, zostaw komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku.